Mamy dwudziestego dziewiątego lutego. Jesteś, jest poniedziałek. Wczoraj wróciliśmy właśnie z Bieszczad koło godziny, koło godziny jedenastej, znaczy koło godziny około szesnastej wróciliśmy i e, nakarmiliśmy zwierzęta. Owce e, chodziły cały dzień na górce, coś tam gryzły. Siana trochę zostało w paśniku, więc e, na pewno nie głodowały. Króliki miały dobite siana na, na pełno, ziarna tak samo na pełno, więc też im zostało. E, więc się udało. E, udało się przenocować, znaczy przenocować, przetrwać zwierzakom. O, i tam są trzy młode. Patrzcie się, trzy młode akurat w jednym czasie. No i owczarnia została znowu pełna. Będziemy e, będziemy ow, owce e, będziemy musieli im to jakoś powiększyć, bo strasznie strasznie mało miejsca mają. A druga sprawa jest taka, że będziemy musieć wyrzucić obornik, ale to już pewnie załadujemy na rozrzutnik i wywieziemy w pole, bo po co to przepakowywać. Albo po prostu jak za dawnych starych lat się robiło, że nie na rozrzutnik, to się podjedzie nawet wozem, zapakuje na wóz i na przykład dół się cały rozrzuci, a a tak. W tym ulu tylko zostały pszczoły. W tamtych dwóch niestety padły. Pusty ul, czyli oznacza, że za późno zacząłem leczyć z warozy. No niestety. Pszczoły wyleciały. Nie ma, nie ma, nie ma ich, po prostu puste. Trzeba będzie te ule pozbierać, ramki i tak dalej, żeby, żeby nie po prostu, żeby inne pszczoły się nie, e, jakieś bakterie nie rozprzestrzeniały. O, wszystkie matki. A tam piesek szczęśliwy. Piesek. Ale zimno. Jest chyba z minus trzy stopnie. No i króliczki. Tata im na pewno z rana dał.
Zachciało się permakultury, to teraz trzeba to ogarnąć, żeby to kurczę jakoś wyglądało, nie? Posegregować, taśmy podklejać, kolorowe podkładać. No jest trochę tego do roboty. Może dzisiaj się uda to zrobić, a jak nie, no to trudno. Dobra, i udało się ogarnąć ten cały burdel. I z tego tyle kartonów. Te czyste będą szły na przykład pod warzywa, a takie jak są, nie wiem, takie jakieś nadruki na nich, no to będę je dawał, yy, będę je dawał po prostu pod jakieś drzewka czy coś takiego, żeby, żeby je wykorzystać. Dobra, trzymajcie się, zostawcie suba, komentarz, cześć!